Bądź sobą. W drodze do obranego celu nigdy nie zostawiaj siebie. Gdziekolwiek podążasz, bądź sobą i bądź w sobie. W każdym działaniu, które podejmujesz, połącz wewnętrzne czucie płynące z serca z wiedzą, którą podpowiada ci umysł. Skutkiem ubocznym bycia w koherencji serce-umysł jest życie w harmonii, spójności i prawdzie. Życie, w którym przejawia się prawda o tym, kim jesteś. A jesteś nieśmiertelną duszą. Jeśli działasz z poziomu świadomości duszy, to żyjesz całym sobą, żyjesz pełnią. Takiego życia życzę każdemu. Aby wejść w stan koherencji serca, zacznij pracować nad swoim oddechem. Rozwiązaniem jest rytmiczny oddech. Oddychaj powoli i regularnie w rytmie 10 sekund. Najpierw weź wdech, licząc w pamięci do 5, następnie zrób wydech, licząc w pamięci do 5. Taki oddech pomaga balansować system nerwowy oraz osiągnąć stan harmonii i spokoju. Pamiętaj, zawsze bądź sobą. Pomóc może Ci w tym praca z własnym oddechem.